Jesteśmy w Warszawskim Centrum Atletyki, gdzie przed chwilą zakończył się trening Marcina Różalskiego z Kamilem Rutą oraz z Łukaszem Wichowskim. Witaj, Marcin.
Witam wszystkich.
Marcin, miałeś możliwość przetarczowania Łukasza Wichowskiego oraz Kamila Rutę. Co możesz po niedługim treningu powiedzieć o technice tych dwóch zawodników?
Na pewno chłopacy, którzy mają talent, mają umiejętności. Wiesz, no na pewno umiejętności nie wzięły się znikąd, no bo ich trenerem jest Piotr Siegoczyński, który jest pierwszym polskim mistrzem świata w kickboxingu w wersji semikontakt, także wiesz, to jest ktoś, kto dłużej siedzi w kickboxingu ode mnie. Chłopacy fajnie, że chcą się rozwijać, chcą startować, wiesz, łapią to wszystko, no i naprawdę prezentują wysoki poziom.
Trenowałeś, tak jak powiedziałem, z Kamilem, trenowałeś z Łukaszem. Chyba bliżej było ci do tego jednak treningu z Kamilem, bo kolana, taki tajski, trochę tajskiego boksu.
Znaczy, słuchaj, no ogólnie no kickboxing jest kilka odmian kickboxingu. Jest kickboxing z low kickiem, zwykły kickboxing, są walki na zasadzie K1, co też jest odmianą kickboxingu, prawda? Boks tajski różni się całkowicie od tego wszystkiego, bo całkowicie jest inna praca, jest więcej klinczu, można przechwytywać nogi, różne takie tam cmyki. Ogólnie, wiesz, ja też wywodzę się z kickboxingu, ze sportów stójkowych, także no i z jednym chłopakiem było fajnie potrenować i z drugim, bo wiesz, lubię pracować z ludźmi, którzy chcą się rozwijać, którzy mają jakieś, wiesz, swoje aspiracje, swoje marzenia i do tego dążą i lubię z takimi ludźmi pracować po prostu.
Skoro jesteśmy przy temacie gali DSF Kickboxing Challenge, nie mieliśmy okazji porozmawiać po samej gali, która była w zeszłym roku. Marcin, jak się podobała?
Podobała się bardzo, ponieważ walki stały na bardzo wysokim poziomie, nie było żadnej kalkulacji. Każda walka, kto widział, to widział zacięcie zawodników, że ogólnie w przekroju sportu zawodowego te walki, można powiedzieć, są o nic. Bo chłopacy normalnie dostają jakieś pieniądze, ale w porównaniu do tego, jakie pieniądze czy jakieś tam gratyfikacje dostają te pseudo, kurwa, gwiazdy, pseudo zawodowcy, to chłopacy no, dostają tam jakieś tam grosiki, ale serca, ile oni zostawiają na ringu i krwi, i potu, i tego wszystkiego, i to jest z takiej sportowej agresji, to mogą obdarować nie jedną galę. Nie jedną galę i nie jednego tego pseudo, kurwa, takiego pajaca, co mieni się zawodowym sportowcem. Jeżeli chodzi o walki, o poziom sportowy, jak chodzi o organizację, no to pierwsza gala była tutaj.
Druga była tam, nie była tutaj. To nie był skok o stopień czy o dwa, tylko był to skok o 10-20 stopni. Mega organizacja, wszystko szło dynamicznie, fajna ta choreografia, wszystko zostało na bardzo wysokim poziomie i wiesz, i fajne to jest to, że firma DSF i Sławek Duba idzie głównie w kickboxing, głównie w K1, bo tego nie ma w Polsce. Nie ma już gal, które tylko by się skupiały na kickboxingu, na K1, tylko wszyscy idą w MMA, prawda? Bo to jest modne, to jest na topie, to chce pokazywać telewizja, to i do tego idą sponsorzy, a Sławek jednak idzie w kickboxing, w K1, to jest zajebiste.
Słuchaj, pozostajmy przy temacie gali, tutaj opiniach. Zadaliśmy na Facebooku pytanie fanom. Zapytaliśmy ich, co by chcieli zapytać ciebie. Zostanę przy temacie gali DSF Kickboxing Challenge. Pytanie od fanów było takie, czy będziesz odwiedzał regularnie galę DSF Kickboxing Challenge i jaka jest szansa na to, że ciebie zobaczymy na tej gali, na której z kolei?
Znaczy no na galę, jeżeli będzie taka możliwość, nie będzie żadnych przeszkód ode mnie niezależnych, to będę na każdej gali. Nawet jak mnie Sławek nie zaprosi, to sam się zaproszę i przyjadę. A szansa, że ja wystartuję, nie wiem, wiesz, no to jest na pewno duży bardzo sentyment, bo K1, prawda? Na pewno kontuzje, jakie mam w tej chwili, żadna z kontuzji nie ograniczy mnie przed walką w K1, bo kontuzje złapałem te, które najbardziej mi doskwierają podczas przygotowań, podczas walk w MMA. Ale z drugiej strony powiem ci, że na tą chwilę nie ma tego ognia w ogóle. Nie ma tego ognia, straciłem już to coś, co ja teraz na przykład nawet porównam, przypomnę walkę Michała Włodarka z Michałem Andryszakiem na KSW 28 w Szczecinie. Jak patrzyłem na Michała Włodarka, to ja byłem taki jak Michał, pełen złości sportowej, pełen agresji, chcący zabić obojętnie kto wchodzi do ringu, zniszczyć. Ja już tego nie mam. To normalne, to się traci z wiekiem, straci się z osiągnięciem czegoś, co się osiągnęło. Druga sprawa, wiesz, ja teraz bardzo ogólnie ćwiczę, bardzo ćwiczę, ale ćwiczę bez żadnej presji, ze względu właśnie ta presja jest na sport, na jakieś tam, wiesz, na występy w ringu i mi jest dobrze z tym, i mi jest dobrze, i mi chyba nie potrzeba już znowuż tego, wiesz, tego show biznesu, bo walka i trening to jest sport, wszystko reszta to jest show biznes i mi tego nie potrzeba i dobrze się z tym czuję. Nie powiem, że nigdy już nie zawalczę, bo nie wiem, co się stanie, wiesz, mam propozycje walk normalne i wiesz, i to powoduje, że gdy jest kuszenie, to są i myśli. Może w końcu ulegnę temu, może nie opanuję się, po prostu biję się całe życie, nadal się biję, będę się bił, tak? Biłem się i nie wiem, może w końcu, wiesz, w jakiś sposób przezwyciężę to i wejdę do
Przez